Cześć! Dzisiaj Wam pokażę pierwszy odcinek serii, jak samemu zrobić makietę lub dioramę. W tym odcinku pokażę, jak zrobić podłoże pod nią. Potrzebne rzeczy nam będą, to będzie panel podłogowy, markery, w moim przypadku czarne i zielone, linijka i ołówek. Na tym etapie to wystarczy. Na mojej makiecie chcę, żeby była droga. Muszę więc ją narysować. Następnie po narysowaniu drogi należy ją pomalować na czarno. Ważne, żeby nie malować w linii prostej, a takimi jakby kółeczkami. Pokażę potem, jaki będzie tego efekt. Gdy pomalowaliśmy już drogę, należałoby się zająć zielenią. W naszym przypadku trawą. Do tego będą nam potrzebne zielone markery i czarne. Czarne, żeby spowodować, żeby zieleń była czarniejsza, y, ciemniejsza. Najpierw na panelu rysujemy jakieś takie obojętnie gdzie niezbyt duże kreski. Ma to poskutkować tym, że zieleń będzie ciemniejsza. Po zrobieniu kresek zabieramy się za malowanie. Pokażę z bliska, jak powinniśmy to robić. Ruchami okrężnymi, nie prostymi. Tak wygląda znacznie lepiej. Możemy zajeżdżać na drogę, żeby było ciemniejsze, a brakuje nam tego czarnego narysowanego.
Pomalowanie całego takiego panela to jest dość długotrwały proces, niemniej bardzo warto. To jest najlepsza z metod. Malujemy tak, aż pokryjemy całą powierzchnię markerem. Ważne, gdy malujemy yy, na zielono naszą trawkę, żeby nie robić za dużych tych okręgów, tylko nie duże, bo gdy zrobimy za duże, to zrobimy to fakt szybciej, ale efekt będzie znacznie gorszy. Nie można dawać też za dużo czarnego, bo efekt też będzie niefajny. Malujemy dalej. Po pomalowaniu jednej części przy drodze możemy zająć się drugą. Niezależnie jakiego markera użyjemy, czy z główką prostokątną, czy z główką okrągłą, to wszystko jedno. Wydaje się, że takie malowanie zajmuje bardzo długo. Niemniej przy odrobinie wprawy to takie pokrycie panela nie więcej niż pół godziny. Im chcecie ciemniejszą trawkę, tym dodawajcie więcej czarnego, ale bez przesady. A im jaśniejszą, tym mniej. Ważne, żeby malować dość dokładnie, bo taki wystający panel naprawdę wygląda paskudnie.
Po pomalowaniu drugiej części przy drodze możemy zabrać się za boki. Tutaj już nie musimy malować ruchami okrążnymi, a wystarczy zwyczajnie. Nie, nie warto tutaj dodawać czarnego, bo kolor i tak już mamy ciemny. I tak malujemy ze wszystkich stron. Ważne, żeby boki były ładnie wyszlifowane i wycięte, ale jeżeli chcemy mieć szerszą makietkę, to jednego boku możemy nie wycinać, albo dwóch. I wtedy skomplikuje nam się troszkę sprawa, bo trzeba poświęcić więcej pracy, a także wtedy się szybciej zużywa marker. Niemniej czasem warto.
Po pomalowaniu całości efekt jest naprawdę bardzo fajny. Jest dość ciemno, dlatego może tego nie widać, ale naprawdę to bardzo fajnie wygląda. Warto to zrobić, bo metoda nie jest skomplikowana. Efekty też fajne. Tylko wymaga troszkę pracy. Cześć!